Moi drodzy, witam Was na kolejnej lekcji z języka polskiego. Tym razem zostawiamy część zdania gdzieś tam z tyłu za nami, a przechodzimy sobie do podręcznika. Dzisiaj jesteśmy na stronie 241. Będziemy mierzyć się z tradycjami i obyczajami. Poznamy trzy księgi z Epopei Narodowej Pan Tadeusz napisanej przez Adama Mickiewicza. Będzie księga pierwsza, księga czwarta i księga 14. Moi drodzy, co to w ogóle są tradycje, obyczaje? Tradycje, obyczaje są to przekazywane z pokolenia na pokolenie różnego typu obyczaje, poglądy, wierzenia, zachowania, myślenie danej grupy społecznej, która ma jednocześnie łączyć współczesność z przeszłością. Dlatego tak ważne jest to, że kultywujemy pewne obyczaje, tradycje w naszych rodzinach. O tradycjach mówiliśmy przy okazji Świąt Bożego Narodzenia, kiedy każdy z Was gdzieś tam po kolei wymieniał różne tradycje, które obowiązują właśnie podczas tej uczty wigilijnej, wieczerzy wigilijnej. A dzisiaj też dowiemy się kilku, myślę, że dla Was może nieznanych tradycji, obyczajów, które zostały zawarte przez Adama Mickiewicza w Panu Tadeuszu. Dlaczego w ogóle przy omawianiu takiej treści, dlaczego akurat Pan Tadeusz? A moi drodzy, dlatego właśnie, że w Panu Tadeuszu możemy znaleźć opis naprawdę dużej ilości tradycji, obyczajów, gdzie Mickiewicz bardzo przywiązuje dużą rolę do tego, aby te tradycje zostały zachowane i zostały opisane przede wszystkim. Szlachta w ogóle należała do takiej grupy społecznej, dla której tradycja była nieodzownym jej elementem i można mówić, że to szlachta doprowadziła do tego, że do powolnego upadku państwa polskiego, ale to też szlachta właśnie pielęgnowała tradycję i dla nich bardzo, ale to bardzo znaczące było to, żeby ta tradycja była przekazywana z pokolenia na pokolenie. I wszystko, co wykonywali, miało jakieś znaczenie. Od samych posiłków wykonywanych w charakterystyczny sposób, poprzez polowanie, poprzez również tańczenie polonezy, tak? Czyli wszystko to miało dla szlachty bardzo duże znaczenie, bo wiązało się z naszą tradycją. Myślę też, że z historycznych też źródeł gdzieś tam wyczytałam, że właśnie ze względu na to, że szlachta obawiała się tego, że Polska jako naród nie jest tak dobrze znana na cały świat, to my te tradycje też musimy jakby wewnątrz siebie podtrzymywać.
Musimy pilnować tego, żeby tych tradycji nam nikt nie odebrał i to jest tak jakby taka wizytówka polskości. To, że szlachcice chodzili w odpowiedni sposób ubrani, że wszystko miało jakieś znaczenie. Moi drodzy, z tradycjami i obyczajami spotykamy się nawet na co dzień. Przecież należycie też do zespołu Klimczok. Chodzicie w strojach góralskich, stroi górali żywieckich, cieszyńskich, podhalańskich. Więc to wszystko też jest naszą tradycją, czyli dlatego my też chcemy podtrzymywać tą tradycję, żeby ona tam gdzieś nie została zapomniana. Ale zwróćcie uwagę, że jeżeli mówimy o strojach góralskich, czy nawet elementach regionalnych, to one wplatają się właśnie w ten taki styl współczesny, czyli elementy regionalne dorzucone do jakichś tam współczesnych, nie wiem, rzeźb, do współczesnych na przykład przedmiotów codziennego użytku, sukienki, spódnice z elementami regionalnymi, czyli łączenie współczesności z tym, co kiedyś było. To jest tak właśnie taka tradycja, przenoszenie tych elementów i pielęgnowanie ich, czy to w obrębie społeczności, rodziny, czy jakiejś dużo większej grupy społecznej. Dlaczego w ogóle strój był dla szlachty tak bardzo ważny? A to dlatego, że strój świadczył o zamożności i statucie społecznym jego właściciela. A najważniejszy był pas i jego szerokość świadczyła właśnie o majętności. Im większy, im szerszy pas, tym oczywiście świadczyło to o tym, że dany szlachcic posiada większy majątek. Także kontusze, które nosili szlachcice, im bardziej ozdobny, wystawny, tym oczywiście też świadczyło to o tym, że jest bogatszy niż inny. Moi drodzy, buty i rękawiczki. Kobiety szlacheckie nosiły, szlachcianki nosiły rękawiczki, piękne buty i to wszystko także miało właśnie wpływ na to, jak oceniani byli szlachcice i to też wyróżniało ich od pospólstwa, czyli to był taki znak charakterystyczny właśnie dla szlachty. Dużą wagę przywiązywano również do wykształcenia. Szlachta uważała, że tylko wykształcenie daje tak jakby przepustkę do świata i miała rację, jak najbardziej. Wykształcenie było przepustką do lepszego świata, możliwością podróżowania, porozumiewania się. Dlatego często właśnie swoje dzieci szlachcice wysyłali na zagraniczne studia. I tak też mamy w przypadku jednego z bohaterów epopei Pana Tadeusza, gdzie Tadeusz właśnie wraca z Wilna, wraca do Wilna właśnie ze studiów.
Dobrze, to moi drodzy, jeszcze lecimy sobie z tym, jeszcze porozmawiamy na temat właśnie tych obyczajów. Bardzo ważny był także szacunek dla starszych. I przykład takiego szacunku dla starszych macie w księdze pierwszej. Oczywiście, zanim wcześniej mieliście sobie przeczytać wszystkie te trzy księgi, dlatego będziemy je powolutku omawiać. I później na podstawie tego, co tutaj za chwilkę usłyszycie, wypełniacie sobie tabelkę. Będzie Wam zdecydowanie prościej. Tak jak wspomniałam, bardzo ważny dla szlachty był stosunek do starszych. Starsi byli jakby tacy objęci taką jakby opieką i postawieni na piedestale, a to dlatego, że uważano, że ich wiedza znacznie przekracza, czy znacznie przewyższa tych młodych, więc warto się od nich uczyć. To było bardzo, bardzo fajne, więc jak najbardziej tak powinno być, bo tu chodziło o doświadczenie, o to, że tak mówię, o doświadczenie, o to, że dużo więcej przeżyli, zobaczyli, przeczytali, więc warto się od nich uczyć. I wszędzie jakby panował dany porządek, tak? Czyli wszędzie, gdzie tylko się znajdowali, najważniejsi byli starsi, którzy zawsze wtedy tam pierwsi przechodzili, pierwsi siadali przy stole, pierwsi też mogli jakby odejść od stołu, więc widzicie, że to jest jakby starszy miał wszędzie pierwszeństwo. Oczywiście później jakby hierarchia ważności była dostosowana do zajmowanych urzędów, a na sam koniec gdzieś były właśnie dzieci, ze względu na to, że najmłodsze jakby najmniej wiedzą. I dla szlachty to było bardzo, bardzo ważne, żeby ten porządek zachować. I moi drodzy, w tej księdze pierwszej macie taki fragment. Tym ładem, mawiał, domy i narody słyną. Z jego upadkiem domy i narody giną. To znaczy, że bardzo jest ważne, żeby to pielęgnować, że szanować starszych, nie spychać ich gdzieś na margines, tylko cały czas dużym szacunkiem się do nich odnosi. Dlatego tyle razy się zawsze powtarza, że ustępujemy miejsca starszej osobie, przepuszczamy, pomagamy. No właśnie z tego, tej naszej tradycji szlacheckiej, gdzie to było bardzo, ale to bardzo ważne. Podczas w ogóle spotkań takich szlacheckich bardzo ważne było to, aby treść i język były dostosowane do wszystkich. To znaczy jak najbardziej szlachcice kochali się w pięknym języku, nie zawsze poprawnym, ale takim pięknym, wyszukanym. Ale bardzo ważne było to, że podczas rozmów mieli w taki sposób się komunikować z sobą i treść jakby rozmów miała być na takim poziomie i taka miała być przedstawiona, żeby wszyscy, którzy biorą udział w rozmowie, mogli się do niej włączyć. Czyli każdy mógł coś tam od siebie powiedzieć.
To też chyba było dosyć dobre, bo każdy miał szansę się wypowiedzieć, nie było momentu, że ktoś nie wiedział, o co chodzi. Wobec przybyszów okazywano bardzo dużą gościnność, brama w Soplicowie była zawsze otwarta na oścież i uważano, że gości się chętnie przyjmuje. No i że taki polski dom to jest dom właśnie otwarty na gości, na nowe doświadczenia, więc to też było dosyć takie ciekawe. Biorąc pod uwagę to, w jakim czasach my teraz żyjemy niestety, więc to było naprawdę coś przyjemnego, że tyle ludzi mogło przyjechać, zobaczyć, przywitać się, poznać można było różnych ciekawych ludzi. Szlachcice byli też bardzo dobrymi gospodarzami. Dbali o swoje gospodarstwo, co było bardzo ważne, ale także jak już była uczta, to ta uczta naprawdę była na bardzo wysokim poziomie. Okazywali szacunek, mimo tego, że upracowali u nich chłopi, to oni okazywali im bardzo, ale to bardzo duży szacunek, ponieważ doceniali to, że pracują na roli i to dzięki nim właśnie mają co jeść i to jedzenie jest naprawdę dobre, bo było wysokiej jakości. Szlachta bardzo tego pilnowała, żeby właśnie wszystkie produkty, które się u nich znajdowały na stole, były bardzo dobrej jakości. Ponieważ szlachta bardzo często ucztowała, co też było przyczyną tego, że doprowadziła do upadku Polski, to, moi drodzy, kilka takich ciekawych jest właśnie, kilka ciekawych zwyczajów związanych właśnie z ucztowaniem. Jednym z takich zwyczajów jest właśnie polowanie. Bardzo szlachta się lubowała w polowaniu. Specjalnie urządzali jakby zawody, zawody takie, gdzie polowali, musieli jakiegoś zwierza wielkiego upolować. Taka po prostu ich rozrywka. Dalej to jest jakby, no, dalej można polować, może nie tyle dla samej rozrywki, no bo ja tam rozrywki w tym nie widzę, to od każdego z nas zależy, ale szlachta bardzo lubiła polować. Byłby to także pretekst do tego, żeby spotkać się w większym gronie, dlatego polowanie równało się jednocześnie bardzo duża uczta, wielu gości, tak przy okazji. I przy tym polowaniu, oczywiście zanim myśliwi wrócili do swoich domów, odbywała się, tak jak wspomniałam, uczta. I podczas tej uczty, moi drodzy, jedli bardzo ciekawy posiłek. A co to było? Bigos. Tak, przy polowaniu na wielkiego zwierza zwyczajem było przygotowywanie bigosu, który był przygotowany na najlepszych jakich możliwych rodzajach mięsa, z najlepszą kapustą, z najlepszymi warzywami i to był cały obrzęd właśnie gotowania w wielkim garze tego bigosu, który miał być jakby taką nagrodą też dla właśnie myśliwych za to, że brali udział w polowaniu, no bo bądź co bądź zmęczyli się podczas polowania, więc żeby nabrać sił, zregenerować się troszkę, to właśnie ten bigos się pojawiał. Tylko że to też nie było tak, że każdy jadł ten bigos, gdzie mu się podobało, moi drodzy. Wojski, czyli ten, który przewodził jakby wszystkimi i zajmował się pilnowaniem, żeby wszystkie obrzędy i według każdego jakby schematu każdy siadał przy stole, to właśnie on tam potem dyrygował i on mówił, gdzie kto ma usiąść, gdzie młodzi, gdzie starzy, gdzie wyżej postawieni ludzie, gdzie ci z niższych szczebli. To on wszystkim mu właśnie dowodził i ten bigos był takim właśnie tradycyjnym daniem, które jedzono właśnie po polowaniu. Ale z takich tradycyjnych jeszcze zajęć, to moi drodzy, bardzo tradycyjne było parzenie kawy. To może się dosyć dziwnie wydawać, ale tak, parzenie kawy też było takim charakterystycznym i takim tradycyjnym właśnie elementem biesiadowania szlacheckiego. Czynność tą wykonywały tutaj tylko i wyłącznie kobieta zwana kawiarką. Tak się nazywa kobieta, która parzyła kawę, która sprawdzała i gotowała ziarenka kawy. No i oczywiście był to cały rytuał, który musiał się tam odbyć, żeby ta kawa lepiej smakowała. Dobrze, to co nam jeszcze zostało? Została nam księga 12. Moi drodzy, w księdze 12 mamy już do czynienia z najbardziej charakterystycznym tańcem, tańcem właśnie takim szlacheckim, z polonezem. Jeżeli skończy się ten film, który teraz oglądacie, bardzo Was proszę o kliknięcie później jeszcze jednego linku. Tam będzie fragment właśnie z Pana Tadeusza. I tam zobaczycie taniec właśnie poloneza, w jaki sposób był tańczony. I ten właśnie polonez, który macie opisany w księdze 12, był prowadzony przez podkomorzego. Podkomorzy dowodził całym polonezem, to on wydawał różne komendy. Moi drodzy, poloneza tańczy się obecnie na studniówkach. To jest taki bardzo dostojny taniec, który rozpoczyna właśnie każdą studniówkę i myślę, że każdy z Was będzie miał możliwość przynajmniej raz w życiu zatańczenia poloneza. To jest taki nasz charakterystyczny, tradycyjny właśnie taniec, który jakby jednoczy wszystkich, ale jednocześnie jest taką namiastką dostojeństwa, tak? Więc to było bardzo ważne i to często się właśnie pojawiało podczas właśnie biesiadowania, ale też przy okazji wielkich takich wielkich wydarzeń, jakby uczcić pewne wydarzenia, to też właśnie tańczono poloneza. Moi drodzy, pielęgnowanie obyczajów i tradycji było wynikiem szacunku do dawnych czasów. To przede wszystkim i dowodem narodowej wspólnoty.
Ponieważ Polacy w tamtych czasach szlacheckich czuli się tacy wyróżnieni, że mogą wszyscy razem pielęgnować tą tradycję, tą kulturę. Czuli się po prostu dobrze z tym. Przekazywanie tradycji oczywiście z pokolenia na pokolenie to też był jakby taki obowiązek, to było poczucie obowiązku, który należało wypełnić i że każde pokolenie następne miało te tradycje przenosić dalej. Dobrze, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o te nasze księgi i zwyczaje i obyczaje szlacheckie. Jedyne, co jeszcze mogę dodać, ponieważ za niedługo nam się będzie zbliżał sezon grzybobrania. Szlachta także brała udział w grzybobraniach, tak właśnie jeszcze dodatkowo Wam dorzucę. Lubili. W ogóle przyroda dla nich była czymś wyjątkowym, lubili spędzać czas na łonie przyrody. Dlatego myślę, że te polowania, myślę, że te grzybobranie, to wszystko jakby się łączyło. Moi drodzy, to na dzisiaj będzie tyle. Miłego uzupełnienia tabelki Wam życzę i do zobaczenia na kolejnej lekcji.